Cześć, siemanko, nie wiem jak powiedzieć, dzisiaj będzie odcinek z testowania postaci. Na początek poleci Raze, czy jak ono tam było, nie pamiętam już. Yy, chwila. Co to jest? Czy nie mogę latać? Dobra. Fajnie. Dobra, granat taki. To jest powolny. Dobra, teraz będziemy testować Neon i Chambera nie będziemy testować, bo już yy, Chambera testowaliśmy. Dobra, pod C. Dobra. Tutaj flesza? No? Tak, to coś daje takiego. No? Czy ona może się ścigać z takiego? Ty, co, co ona robi? Co? To jest powalone! To jest chore! Psychicznie! Kto wymyślił Neon? Kto wymyślił tą postać? Ktoś jest chory psychicznie. Fizycznie też. Mentalnie. No. Nie! Jeszcze raz. Lecimy. Ty, bo zaraz mi się ult skończy. Chodź tu. Chodź tu, śmiertelniku. Jak za wolno? Jak ty zawalasz trzysta na godzinę? Wow.
Chyba decyzja jest prosta, kogo bierzemy. To w sumie nie jest prosto. Bo z tą Neon mogę robić, nie wiem, to co chcę, to co lubię, nie wiem, to co, nie wiem. Mogę wszystko z tą postacią. Ale ta postać jest powolona. Chwila. Chwila, dobra. Na przykład... Aha, dobra, Neon jest taka wielka, że nie mieści się tutaj.
Bo chyba się w domu. O Boże. Nie wiem, dzwoniłam do niej, że bierzesz ten Boże z markerem i pisze.
Dobra, jeszcze weźmiemy sobie tego Chambera. Nie? Chyba tak mniej więcej widzicie mój celownik. Ale wątpię. No zmieniam na Chambera, ale to nic nie daje. Chwila. To coś, co robi. Dobra. Dobra. Pod to coś mogę strzelać. Pod E. Nie wiem, co robi to. Nie wiem co. Co? Teleport gotowy? Czy ja mogę się teleportować?
Wiecie, jak się robi tak paskiem, że bierze się tak i bierze się pasek tak na pół składa. Bierze się tak, przykłada do obu rąk i się później tak strzela tym paskiem. No to jak Chamber się teleportuje, no to jest taki sam dźwięk, tylko że bardziej cichy. Co? Co to jest? Snajperka. No. Co to jest? Spowolnienie? Na przykład jak sobie strzelę tutaj. Czyli to musi być osoba. Albo bot. Żeby to było spowolnienie. Ja nie wiem, którą to powoloną, jaką powoloną postać mam wybrać. Nie wiem. Sprawdzimy jeszcze tego Juroku. Chcę zostać, chcę zostać, masz mało ci, mało ci. Za, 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 za daleko. Czyli na przykład jak jestem poza tym. Dobra. Co ja tam robię? Co? Ja ty mogę się teleportować. Dobra, pod X ulta sprawdzimy. Czy jestem niewidzialny na chwilę? C? Co? Jeszcze raz. A dobra! O to chodzi, że to taki fejkowy to. To, to na flesza. Dobra, na przykład. Dobra, testujemy następną powaloną postać. Czyli tego, tego, tego dziwnego ktosia, cosia. E.
F. C. Q. No. Aha, czyli dobra, czyli takie coś. X. Pop, pop, pop. Dobra. Kolibra. Dobra, testujemy Kolibrablura. To. M M S-y. E. Nie wiem, nie wiem, co to robi. Ty, to strzela. Ja mogę cię zabić? Tylko że to bardzo długo te, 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 tego... Ty, to się Bob nazywa. X. Eee... Ja uciekam. Nara. Dobra, wychodzimy i to będzie... Hmm. Z tym mogę latać, z tym mogę zawalać. Z tamtym mogę, y, mogę brać dwie bronie. Chwila. Z tym mogę zawalać, z tym mogę latać, z tym mogę brać bronię. Zawalać, latać. Dobra. Na, yy, chwila. To będzie raz, to będzie dwa, to będzie trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja, ja nie, ja naprawdę nie wiem, kogo ja mam wybrać. Jedno umie latać, drugi umie to, trzeci umie tamto, jeden umie się teleportować, czy tamta umie, nie wiem, biegać i zawalać w nieskończoność. No ja nie wiem. Dobra.
Reyna. Dobra. Oj, ja nie wiem. Odblokowujemy Reynę, czy nie za bardzo? Chyba że yy, to jest Reyna, to jest Rejs. Dobra! Dobra, bo jestem głupi. Dobra. To, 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 to.
No.
Z, zaraz wracam.
Gdzie?
Zapytaj się coś.
To mam dyplom otwarty, daj mi. Tata? Jeden, dwa, trzy, trzy. Masz jakiś kocyk? Mam. Dobra, dobra. Dwa.
Zaraz, zaraz będę, widzowie. Zaraz, widzowie, będę.
Dzięki. Dzięki, dzięki.
No, no. Masz, stara.
Dobra, cię zaraz.
A, ja nie wiem. Chwila, dobra. Tutaj obejrzymy to, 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 to i to. Dobra. Tutaj. To, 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 to i to. Dobra. Tutaj. To, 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 to i to. Dobra. Bierzemy. Chwila. Nie. Sprawdzimy karnet. Główna, główna, główna. Gdzie to się sprawdzało? Ej, widzowie, gdzie to się sprawdzało, kiedy ma się następny, następnego tego, tego agenta, czy jak on tam, y, do odblokowania? Tutaj? Nie, dobra. Chwila, na przykład jak... Ty, dobra, nie, bo ja skinem też mogę patrzeć. Ty, dobra, to jest zawaliste. Tutaj na pewno będzie niebie- niebieski. Ty, ten kozak wygląda. Przypinka też. No, tutaj będzie złote na stówę. Nie, ale potencjał też. Karta kredytowa rodziców. Dobra, fajnie. Ale to jest pomysł, żeby nazwać przypinkę karta kredytowa rodziców. Sprawdzimy, ile mam procent. Łocie, panie. Trzy. Dobra. Yy... Jeszcze raz spojrzymy, jakiego mamy skina. Dobra. Bierzemy Rejnę. Ta, Rejnę, Rejs. Bierzemy. Użyj karty. Użyj tytułu. Dobra. Widzowie, szybko kończymy ten odcinek. Pa.